Gchach! A czy wiem, że to ma, wiecie, brzmieć jak, nie wiem, takie ga, taki, wiecie, taki krzyk podirytowania, to takie gchach, takie ode mnie wyskoczyło, nie wiem czemu. Po prostu nie wiem, tak chciałem to chyba w taki sposób tak powiedzieć, taki dziwny. Ale dobra. Znów się na wszelki wypadek zdrzemnę, żeby znów właśnie moje Pokemon miały, wiecie, full H P, full P P, full wszystkiego. Możemy znów iść na wyższe piętra, bo tu chyba też na tym wszystko opadałem, o ile się nie mylę. Z tym się biłem panem, owszem, z nim się biłem, to tylko piętro teraz zostały dziesiąte i jedenaste. Na dziesiątym też chyba tylko będzie na nas czekało tutaj, wiecie, całe mnóstwo różnych trenerów. Znaczy może nie mnóstwo, ale no zawsze tam jakaś ilość będzie. Oj, tam widzę itemiki, już no po was idę, już no mamusia się wami zajmie. Ła, boję się! No dobra, więc ciebie zostawię samą w takim wypadku. Mam nadzieję, że nie będziesz tutaj właśnie miała nic przeciw temu. A co z tobą? Dość twoich głupich gierek? Skończyły się kontynuacje! Nie wiem, potem jak właśnie gadał, że o, dosyć tych głupich gierek, nie wiem, tylko on dla mnie brzmiał jak taki psychofan, wiecie, taki mój psychofan, że wiecie, mówi, że e, co to za Pokemony kręcisz, byś kręcił Call of Duty, czy Battlefieldy, czy Minecrafta, bo to są o, lepsze gry, coś takiego, nie, to wiecie, tak, taki niby pseudofan, psychofan, coś takiego, wiecie, coś takiego. Tak ten gość dla mnie na początku, przy początku walki zabrzmiał, no ale znów po prostu takie mam skojarzenia, cóż poradzę. Co ty masz? Maczoka. Co on ma? On ma czoka! O, to było takie dziwne. Znaczy niby śmieszne, ale też trochę głupie jednocześnie. On ma czoka. A. A nie mówiłem? Mamusia się wami zajmie. Co tu jest? Węglowodany, okej, to po pierwsze. Po drugie... Uuu, rzadki cuks, u, to jest dobre znalezisko moim zdaniem. I jeszcze Ultra Ball, jak mówię, kolejny, no kolejna dawka dobrych itemów w tym miejscu. Chyba nic nie ma tutaj w kwiatkach, owszem, nie ma tutaj nic w tych roślinkach, więc może dam komuś cuksa, tylko właśnie nie wiem komu. Znów muszę tutaj, wiecie, te paski expa po kolei tutaj poprzeglądać, że kto ma najmniej uzupełniony. E, Misteria ma właśnie mało expa, z tego co widzę. I chyba jemu dam tego cuksa, tak dla niego to chyba będzie najlepszy pomysł. Ether, no niby tam też ma pasek wręcz pusty, ale już ma wyższy level niż Mysterio, więc jej nie, no, nie potrzeba tego cuksa aż tak pilnie, więc myślę, że dam go Mysterio, mojemu Hitmonlee. Na nim to się chyba przyda teraz w tej chwili najbardziej. Jaka jest długa ta lista tych itemów, które mogę użyć. Okej, więc wyższy level i czy jeszcze mogę na nim użyć tego węglowodanów? Mogę czy nie mogę?
Owszem, mogę. Właśnie jak mówię, po prostu on też będzie trochę tutaj potrzebował tej większej szybkości, żeby rzeczywiście dobrze bić damage i też, wiecie, przy tym unikać damage'a od przeciwnika. Po prostu, bo jak mówię, Hitmonlee to jest taki Pokemon, który nie przyjmuje zbyt dobrze obrażeń na siebie, bo tak naprawdę, więc jemu się szybkość bardzo przydaje. Więc chyba wszystko na to piętro? No nie było jednak ono takie spore, szczerze mówiąc, więc tylko tam było kilka itemów i dwóch trenerów do pokonania, więc to wszystko. I piętro najwyższe jedenaste i to chyba jest właśnie szef czy prezes e, firmy Silph, e, czy tam pre, właśnie prezydent, jak to wcześniej nazywałem. O, no, oczywiście niesłusznie zresztą. I tu jeszcze gość stoi na drodze, pewnie zanim też jakiś trafi item czy coś. Więc to wszystko na walki, no, z tymi zwykłymi tutaj trenerami, bo też było tutaj ich całkiem dużo. No jakby głównie to byli członkowie zespołu R i także jacyś naukowcy i też się trafił nagle znikąd jeden żongler, nie wiem skąd żongler w tym miejscu, jak taki, nie wiem, cyrkowiec chyba pomylił. Nie, chyba on ten budynek pomylił z namiotem. Co w sumie mnie trochę nie dziwi, skoro ja miałem zwyczaj mylenia butów z pistoletem na przykład. Też taki miałem odpały jak tamten gostek, szczerze mówiąc, więc to mnie trochę tutaj szczerze nie dziwi. Więc okej, teraz no skoro mam tamtych gości z głowy wszystkich, to może już wejdę na, na ten panel, jakby ten panel nas, jak pamiętam, zaprowadzi do rywala, do Andre, który właśnie na nas czeka gdzieś w tym budynku. Em, I czy pierwsza właśnie jest gadżet? Chyba właśnie ona będzie dobra na pierwszym miejscu, żebym ją tutaj, wiecie, na tym pierwszym miejscu utrzymał. Więc okej, lecę tutaj. Nie, poczekaj, gdzie będzie ten rywal? Gdzie on był? To będzie tutaj? Owszem, to będzie tutaj. No, w końcu tutaj nas tutaj zaprowadzi. I on tu właśnie na nas cały czas czeka. Co cię zatrzymało, Zoe? Ha, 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 ha! Myślałem, że tutaj się pojawisz, jeżeli tylko będę czekał. Tak, przypuszczam, że zespół R trochę się spowolnił. Nie, że mnie to jakoś interesowało. Widziałem cię w Safranii, więc pomyślałem, że może zobaczę, czy się trochę polepszyłaś. I owszem, walczymy po raz kolejny z Andre. To już była walka piąta czy szósta, nawet już nie, szczerze już nie liczyłem. Więc okej, więc okej, jego Pokemon pierwszy to będzie Pidgeot, level trzydziesty siódmy. Z ruchami. Wing Attack, czyli atak, skrzy-, atak skrzydłami, e, Sand Attack, czyli atak piaskiem, Whirlwind, czyli trąba, trąba powietrzna i szybki atak, czyli no Quick Attack po prostu. I szczerze ten Pidgeot, no niby wyewoluował w pełni, ale sądzę, że sobie z nim całkiem dobrze dam radę. I tak teraz właśnie pomyślałem, że może będę właśnie przy tych walkach ważniejszych używał właśnie nazw i polskiej, i angielskiej, żeby bo właśnie tam też właśnie widziałem w komentarzach tam pod filmami, że niektórzy właśnie by woleli jednak, em, żebym używał właśnie nazw, em, angielskich niż polskie, bo wtedy po prostu oni wiedzą, e, jakich się ruchów należy po tym Pokemonie spodziewać. Więc po prostu pomyślałem, wiecie, że obie te jakby strony, jakby obie s-, strony tego konfliktu zaspokoję, jakby. Po prostu będę używał właśnie nazw i polskiej, i angielskiej, więc myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Okej, Pokemon drugi, Gyarados! Na poziomie trzydziestym ósmym.
I tu oczywiście wciąż gadget zostanie. Więc okej, on ma ruchy. Dragon Rage, czyli Smocza Furia, Tackle, czyli pchnięcie, Bite, czyli kąsanie i Leer, czyli łypanie. Też szczerze, ten Gyarados bez tego ruchu Thrash, czyli młócenie, jest już, no przyznam, że moim zdaniem zauważalnie mniej groźny. Chociaż nie wiem, może mnie Bulbapedia okłamuje. Zobaczymy, czy rzeczywiście on ma właśnie pchnięcie, czy może jednak właśnie ma młócenie, ma tego Thrasha? A może się tego nie przekonam, skoro Gadget była szybsza i go powaliła od razu. No brawo Gadget, no bardzo dobrze widzieć, że sobie na tego Gyaradosa świetnie dajesz radę. A czy no, oczywiście mnie to nie dziwi, skoro on jest, no, podwójnie słaby na ataki elektryczne. Więc okej, on z głowy, teraz Pokemon trzeci, czyli, czyli Growlithe. Growlithe, e, oczywiście Pokemon ognisty. Więc okej, Growlithe ma level trzydziesty piąty i ma ruchy. Wycie, czyli Roar, Ember, czyli żar, Leer, czyli łypanie i także Takedown. E, nie wiem do końca, jak się Takedown tłumaczy, chyba jako usuwanie, tam widziałem, że to było właśnie jako, jako usuwanie tłumaczone, nie wiem, czy słusznie, ale... Tak, Takedown jest to takim mocnym ruchem typu normalnego, który bije całkiem niezły damage, ale chyba Growlithe niewyewoluowany nie będzie tym ruchem bił dużego damage'a, więc on też nie jest takim Pokemonem groźnym, chyba jest on najsłabszym Pokemonem, którym tutaj nasz rywal dysponuje. I tu po prostu będę, myślę, że używać kąsania i to wszystko. Okej, łypanie to mi dużo nie zrobi, mi się wydaje przynajmniej. No też jakby tym bardziej, skoro Dolfini jest to Pokemon całkiem, no, tankowaty, całkiem ładnie tutaj, wiecie, dysponuje dużą ilością punktów zdrowia. I to właśnie był takedown w akcji, jak mówię, no niby ruch mocny, ale Dolfini to przyjmie na klatę, no całkiem przyzwoicie. No oczywiście uznając, że ma klatę, no bo chyba nie ma jej do końca, bo jest takim, wiecie, futrzakiem, czy taką rybcią, taka pół ryba, pół futrzak, czy coś takiego, nie wiem nawet jak to, jak to ocenić. Okej, Pokemon czwarty, czyli Venusaur na poziomie czterdziestym. Em, czy... Tak, myślę, że dam na niego Malsa najbardziej, że też jemu się tutaj trochę expa przyda. Więc okej, Venusaur ma ruchy. Leech Seed, czyli pijawk-, pijawkowe nasiona, Vine Whip, czyli atak pnączem, Poison Powder, czyli trujący proszek i Razor Leaf, czyli ostre liście. I też w sumie myślę, że Mals sobie na, na tego Venusaura śmiało da radę. Też tym bardziej tak, że powinien być szybszy, bo jak mówię, Ninetalesy z reguły mają całkiem dużą szybkość, więc powinny raczej zawsze jako pierwsze atakować i krytyczne uderzenie! Mals, rządzisz, chłopie! No, oby tak dalej! Świetna robota i już ma prawie level up! Jesus Christ, pięknie, Mals! No, tego się szczerze przyznam, że nie spodziewałem, ale skoro tak się dzieją rzeczy, to naprawdę fajnie, no i się cieszę po prostu, bardzo fajna robota.
Okej, Pokemon piąty, czyli Alakazam. Na poziomie trzydziestym piątym jest to forma ewolucyjna Kadabry. Oczywiście Pokemon typu psychicznego. I on ma ruchy. Future Sight, czyli wizja przyszłości, Calm Mind, czyli spokój umysłu, Reflect, czyli odbicie i Recover, czyli odzyskanie energii. I ten Alakazam też, jeżeli on przywali, to przywali całkiem mocno, ma, ma właśnie ten cały ruch Future Sight, którym on jakby uderza kilka kolejek po jakby jego wykonaniu. I ten ruch, jak mówię, może bić bardzo duży damage, jak mówię, jest to ruch, którym też jak on przywali, to przywali bardzo mocno. Więc na tego Alakazama też należy raczej uważać, też tym bardziej, że właśnie ma też atak tutaj specjalny podniesiony z tego właśnie ruchu Calm Mind, czyli spokój umysłu. Więc jak mówię, ten Pokemon może być groźny, szczerze mówiąc, jeżeli się na niego tutaj nie naszykujecie odpowiednio. I właśnie ten ruch leci, jest właśnie ten cały, jest ta cała wizja przyszłości. Mam nadzieję, że go wkrótce wykończę, jeżeli nie, to Dolfiniego może to szczerze zaboleć potem. Okej, znów tego użył, ale to oczywiście nie zadziała. I okej, jednak tego nie użyję. Całe szczęście, bo jak mówię, ten, ten ruch Dolfiniego by na pewno zabolał. Ale udało się, no, w tej walce wygrać bez szczerze większych kłopotów. Andre został pokonany, no szczerze, z całkiem niemałą łatwością. I jeszcze Dolfini awansuje na kolejny poziom. Andre, no leży i kwiczy. Uuu, stary! Więc jesteś gotowa na szefa zespołu R. Owszem, jestem, no dawajcie mi go! No, jestem gotów! Uh! Aż się walę w klatę jak właśnie, jak, aż się walę w klatę jak ten, jak King Kong czy coś. Aż tak jestem gotowy na tego szefa. No zo, więc ja idę przed siebie. Poprzez, poprzez sprawdzanie Pokédexa już em, zaczynam wiedzieć właśnie, co jest silne i jak co ewoluuje. Jestem geniuszem czy co? No nie ty, tylko Pokédex jest bardziej niż ty moim zdaniem. Idę do Ligi Pokemon, żeby stać się, no, żeby pokonać elitarną czwórkę. Stanę się najpotężniejszym trenerem całego świata. Zo, no cóż, życzę ci powodzenia. Tylko się nie przemęcz. Nara, fagasy! Hmm, w sumie był trochę milszy niż zazwyczaj, bo wiecie, życzył tak właśnie powodzenia, tak właśnie, tak wiecie, takie sportowe zachowanie. Wiecie, ja życzę powodzenia, właśnie mam nadzieję, że tam, wiecie, bardziej będziesz potem działał cuda, że będziesz silniejszy, lepszy, coś takiego, że liczę na jakąś uczciwą walkę pomiędzy nami, takie wiecie, powodzenie. Tak o dziwo się Andre w tej sytuacji sportowo, wiecie, tutaj no wobec nas wyraził i zachował ogólnie. Więc okej, niech mu tak będzie, jakby walka z nim była łatwa, łatwo go pokonałem. I teraz w sumie mogę bić się już nawet z szefem zespołu R, no który też właśnie ponoć gdzieś tutaj właśnie się szwenda w tym budynku.
I pewnie, znając życie, będzie on za tym panelem, tutaj może gdzieś? Owszem, jest piętro jedenaste. No i właśnie, to jest szef, to jest właśnie Giovanni, tam właśnie czeka. Tam chyba gada, tam właśnie trzyma przy sobie prezesa em, firmy Silph. Tylko że jeszcze się trafił po drodze jeden gostek, który mnie powstrzymuje. Stój tutaj! Nie ruszaj się! Nie! Proszę! Dobra, spokój się, człowieku. Nie, nie jestem taki jak właśnie jak, jak wasi, że o, tylko bym bił właśnie leżących na ziemi i jeszcze tam właśnie ich dokopywał. Nie, ja taki nie jestem, więc spokojna twoja. Więc dobra, w tej walce Dolfini był zatruty, jak mówię, znów szykuję antidotum, którego mam, jak mówię, sztuk bardzo dużo, bo dwadzieścia cztery, jak mówię, zawsze. No nie można mieć nigdy zbyt dużo antidotów, zawsze się przyda tego całkiem duża ilość mimo wszystko, tak sądzę. Więc okej, Dolfini wyleczony? Czy coś jeszcze może jest, albo ktoś? Może tutaj coś będzie w tych kwiatkach? O, owszem jest, ożywienie. Dziękuję bardzo. I teraz otwórzmy te oto drzwi i szykujmy się na pojedynek z Giovannim. No, właśnie z bossem zespołu R, z którym już tam raz walczyliśmy. I no, właśnie tamtym razem się on trochę okazał nieco bossem szczerze antyklimatycznym, ale teraz może się nieco popisze. Może będzie właśnie trochę Pokemon ciekawszy, czy coś takiego. A, Zeo, więc znów się spotykamy. Prezes i ja tylko dyskutowaliśmy w sprawie pewnych ważnych e, interesów. Ty się trzymaj z dala od spraw dorosłych. Albo doświadcz świata bólu. Jejku, Giovanni, strasznie lubisz tego słowa, tych słów właśnie używać, jaki właśnie świat bólu, coś takiego. Dobra, więc walka z Giovannim numer dwa. Tutaj w budynku Silph Company, jako pierwszy Nidorino, na poziomie trzydziestym siódmym z ruchami. Horn Attack, czyli atak rogiem, Helping Hand, czyli pomocna dłoń, Fury Attack, czyli atak furii i Poison Sting, czyli trujące żądło. Szczerze nie boję się tego Nidorino zbyt szczególnie, chociaż szczerze mogę też na niego, myślę, że bardziej wystawić Ether, bo ona ma ruchy psychiczne oczywiście dobre na Pokemona typu trującego, ale też myślę, że Gadget sobie da całkiem dobrze radę, więc po prostu użyję tutaj błyskawicy. Myślę, że ten Pokemon nie będzie dla mnie zbyt dużym kłopotem, szczerze mówiąc. Okej, jest atak Furii, ale jak mówię, się tego ruchu nie boję szczególnie. Ogólnie Nidorino ma trochę, moim zdaniem, słabą tutaj ofensywę. No i ma też jeszcze tą, ma jeszcze w ogóle tą pomocną dłoń, co w ogóle jest dla mnie głupotą, przecież to jest ruch zupełnie zbędny w walce jeden na jednego, więc to jest trochę dla mnie głupia rzecz. Nie, chyba że znów mnie Bulbapedia okłamuje, ale no jednak nie wykluczone, że on tego ruchu jednak nie ma. Albo właśnie też, że jednak ma, no kto wie po prostu. Okej, Pokemon drugi, czyli Nidoqueen, naj, no to jest chyba najsilniejszy Pokemon, którym tutaj Giovanni dysponuje. I na Nidoqueenkę już wystawię, mi się wydaje, że Ether to będzie chyba no, najlepsza opcja.
I ona ma poziom czterdziesty pierwszy i ruchy. Double Kick, czyli podwójny kop, Tail Whip, czyli cios ogonem, Poison Sting, czyli trujące żądło i Body Slam, czyli rzut ciałem. Jak mówię, to jest to chyba najsilniejszy Pokémon, którym tutaj em, dysponuje Giovanni, ale też się tego Pokémona nie boję zbyt szczególnie, bo mam po prostu na, na niego jakby dobrze dobranego rywala. Myślę, że właśnie Venomoth sobie dobrze z tą Nidoqueen da radę. Po prostu muszę w miarę tutaj dobrze używać, no mniej więcej E, ataku właśnie psychiki. Też może użyję nawet e, jednak może zarodników, żeby trochę, trochę, wiecie, tutaj uniemożliwić Nidoqueence, wiecie, użycie swojej ofensywy. Właśnie bym chciał, żeby ona tu trochę swojej kolejki traciła. Traf, no dziękuję, okej, o to mi chodziło. Chociaż też w sumie nie wiem, czy jednak by się bardziej nie przydały ultra dźwięki, czy jednak właśnie nie byłaby lepsza może konfuzja, skoro i tak Nidoqueen mi nie bije dużego damage'a, a biłaby większy właśnie sobie samej w tym czasie. Myślę, że może jednak te ultra dźwięki byłyby lepsze, ale i tak paraliż myślę, że tutaj nie będzie działać szczególnie źle. I krytycznej Nidoqueen prawie padła, bardzo ładnie Ether. Jak mówię, na tą walkę, no Venomoth jest to Pokémon doskonały. O, myślałem, że w sumie, że Giovanni może użyje jakiejś potki, ale jednak chyba nie używa żadnej, nie ma żadnej przy sobie, więc okej, Nidoqueen padła. Myślałem, że będzie jeszcze uzdrawiana, właśnie dlatego myślałem, że jeszcze będę tutaj by się musiał używać z tego ataku psychiki, tego silniejszego, ale skoro tak nie jest, to niech i tak będzie. Okej, Pokémon trzeci, czyli Rhyhorn. Rhyhorn na poziomie trzydziestym siódmym, typ kamienno-ziemny. Um, na niego myślę, że może wyślę, nie wiem, czy Dolphiniego, czy może kogoś innego, czy może właśnie bardziej Mysterio na przykład, albo Karambę, kto, kogoś z tej dwójki. Um, dam może Karambę, tak myślę. Więc okej, Rhyhorn ma poziom trzydziesty siódmy i ma także ruchy. Fury Attack, czyli atak furii, Tail Whip, czyli cios ogonem, Scary Face, czyli straszna mina i ma także Stomp, czyli tupanie. Otóż to, to, to właśnie wiem, że Bulbapedia kłamie, bo ona podaje, że Rhyhorn ma atak Rock Blast, czyli kamienny wybuch, ale on tego ruchu na pewno nie ma, on ma zamiast tego Stomp, czyli tupanie. Jest to no jednak ruch na pewno słabszy niż Rock Blast, więc tutaj, tu tego Rhyhorna się też no nie boję szczególnie, szczerze mówiąc. I na niego może użyję, może zemsty na początku, właśnie to jest, no to jest właśnie tupanie, o którym mówiłem. Trochę to Karambę zrani, ale nie jest to, no, koniec świata. Karamba się odwdzięczy bardzo mocno. Tutaj od tego Rhyhorn oberwie. I tu nawet zacisk typu normalnego wystarczył, już na tyle miał low H P ten Rhyhorn, że nie, no już nie musiałem używać ruchów silniejszych niż to.
I czwarty Pokemon to Kangaskhan na poziomie trzydziestym piątym. Em, I tu też nie wiem, czy Karambę zostawię, czy może jednak Hitmonlee się może postara, chociaż właśnie nie wiem, czy on też dobrze wytrzyma ataki od tej Kangaskhan, więc może Karamba będzie lepsza. Myślę, że Karamba tutaj zostanie. Więc okej, Kangaskhan, poziom trzydziesty piąty. Ruchy. Fake Out, czyli blef. Rage, czyli wściekłość. Mega Punch, czyli mega cios i Tail Whip, czyli cios ogonem. I też szczerze sądzę, że ten Kangaskhan już nie jest taki groźny, jaki był kiedyś, bo wiecie, kiedyś to był najsilniejszy Pokemon, no, Giovanniego, teraz właśnie z kolei stał się chyba nawet najsłabszym, e, chyba z tego co widzę, no przynajmniej pod względem levela, więc ja już tego Kangaskhana się aż tak bardzo, no aż tak bardzo się nie obawiam. No niby wciąż ma w swojej tutaj, wiecie, w swoim movesecie, no wciąż ma mega cios, ale ten cios już nie będzie aż tak bolesny jak kiedyś. No, hapeków tam tylko trzydzieści zabranych, jak mówię, to już nie boli mnie aż tak bardzo. I też Kangaskhan prawie tutaj wykończona. I chyba znów tylko jeden atak zaciskiem wystarczy. Owszem, wystarczył i Kangaskhan pada, no jednak z całkiem dużą łatwością. No nie było tutaj z nią dużo kłopotów. Giovanni po raz drugi pokonany. Uaa, znowu przegrałem? Mi też nam dał całkiem dużo kasy, przyznam. cztery tysiące sto to jest całkiem duża ilość. A niech to szlag! Rujnujesz nasze, rujnujesz nasze plany w Silph Company. Ale zespół R nigdy nie upadnie. Zeo, nie zapomnij tego, że wszystkie Pokemony istnieją dla zespołu R. Muszę iść, ale kiedyś wrócę.